Kochani, na moim kanale zapraszam Was na draping owocowej eksplozji. Mam dzisiaj dwie zdrapeczki. Mam kiwi, mam pomarańcze. Zobaczymy, czy będą szczęśliwe, czy nie. Pomyślałam sobie, a coś innego. Tak mi się już chce wiosnę, lata, ciepełka, długich dni. No ale jest jeszcze jak jest. Dzisiaj jest nawet tak trochę chłodno. Weekend i sobie podrapiemy, zobaczymy, czy coś będzie. Zacznijmy może z pomarańczy. Mam numer 37 i szukamy bananów. Banany są tu. Są tu, więcej nie widzę. Wiśnie. Wiśnie są tu, tu. Ostatnio zajadamy wiśniowy dżem, więc no pyszny. Kokos. Karambo. I tutaj mamy jeszcze karambo. Truskawka. Tutaj i tu. Więcej nie widzę. Arbuz. Arbuz jest tu i tu. Więcej nie widzę. Melon. Melon mamy tu. Więcej nie ma. Cytryna. Cytryna jest tu, tu i tu. I jeszcze mamy na dole. Sporo cytrynki, ok. Pomarańcza. Brzoskwinia. Borówka. Tu na dole. Gruszka. Tutaj gruszka, tutaj gruszka. No chyba nie będzie ananasa. Jabłko. I ostatnie winogrono. No i niestety pustaczek nam się trafił. Szkoda. ALP. Ale jeszcze mamy jedną zdrapeczkę. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Kiwi, taka zielona. Jabłuszko. Tak, jabłuszko. O, czekajcie, bo truskawkę już chciałam zetrzeć. Jabłuszko. Arbuz. Arbuz. Banan. Fika. Więcej chyba nie widzę. Melon. Tylko dwa. Truskawka. Tutaj i tutaj mamy dwie. Ananas. Tu ananas. Gruszka. Gruszka jest tu. I gruszka jest tu. Cytryna. Cytryna. Kokos. To było na tyle. Winogrono.
Brzoskwinia. Oj, chyba będzie też pustaczek. <laughs> Wiśnia. I ostatnie to jest awokado, które nam nic nie daje. Także kochani, DW. Dwa pustaczki. No, niestety, nic na to nie poradzimy. Zapraszam Was, kochani, na kolejny odcinek. Ja szykuję kolejną paczkę udawaną. Mam nadzieję, że niedługo będzie. Może mi się uda, żeby zacząć 8 września, września, Boże, no tak, 8 marca, ale jak się nie uda, no to troszkę później. W każdym razie próbuję. Także, no jeszcze nie powiem Wam, jaka to zdrapka, ale powiem Wam, że ciężko ją znaleźć, bo to nie jest z tych nowych zdrapek. I zobaczymy. W każdym razie na razie jest jak jest. Ja Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa.